Pięć powodów, dla których polska husaria jest jedną z najlepszych formacji wojskowych wszechczasów. Część druga. Numer trzy. Bardzo dobrze przystosowali się do posługiwania się bronią palną. Gdy na polu bitwy pojawiają się nowe technologie, stare taktyki zostają odrzucone. Żadna pojedyncza technologia wojskowa nie zmieniła działań wojennych tak jak broń palna. Broń palna natychmiast sprawiła, że strzały stały się przestarzałe, a miecze bezużyteczne, jeśli potrafisz zachować dystans. Huzarzy nigdy jednak nie dostali notatki i nadal szarżowali do bitwy, ubrani w zbroje, które mogły przyjąć jeden lub dwa pociski i skrócić dystans, zanim wróg zdążył przeładować. Husaria w końcu zdobyła własną broń palną, co oznaczało, że ich wrogowie musieli teraz radzić sobie z ciężko opancerzonymi huzarami szarżującymi na nich z włóczniami, mieczami, młotami bojowymi i karabinami. Numer cztery. Zawstydzili bitwę pod Termopiłami. Chcesz wiedzieć, kto bez wątpienia